Bibi i Wielka Sprawa. Pod starym dębem, tam gdzie mech pachnie jak zupa z listków, mieszkała borsuczka Bibi. Nikt w lesie nie kopał tak równych tuneli jak ona. Nawet jeż Radek kiedyś powiedział: ta Bibi to urodzona koparka. I aż mu się okularki zsunęły z noska. Ale Bibi nie lubiła, gdy ktoś mówił o niej za głośno. Od razu robiła się malutka w środku, jak ziarenko maku w kieszeni niedźwiedzia. A sroki... Sroki były zawsze głośne. Hej, hej, widziałaś to? Bibi znów grzebie pod paprocią, ćwierkała Sili. Pewnie buduje schron przeciwdeszczowy, wołała Sali. Albo norę tajniarę, dodawała Suli i chichotała, aż liście się trzęsły. Bibi udawała, że nie słyszy, ale słyszała. A w brzuchu miała znajome szuruburki. Takie dziwne uczucie, jakby wypiła za dużo rosiczki z bąbelkami. Tego dnia Bibi chciała tylko znaleźć nowy kamień do kolekcji. Miała już marmurki, skrzylki, a nawet jeden świeciak. Ale co się ciągnęło w stronę tej zarośniętej ścieżki za stawem? Tej, której zwykle unikała, bo trzeszczała i pachniała jak zapomniana tajemnica. Tylko zerknę, powiedziała do siebie. Tylko troszeczkę. Zarośla rozstąpiły się z cichym szuszuszu, jakby szeptały: witaj znowu, Bibi. Za krzakami była polanka, o której nie mówi się głośno. Nie dlatego, że straszna, po prostu nikt nie miał powodu, by tam chodzić. Ale Bibi poczuła coś dziwnego. Coś, co sprawiło, że nie wróciła od razu do domu. Na środku polany leżało coś pod krzywym kamieniem. Zawiniątko, małe, zielone, pachnące dymem z ogniska. Bibi ostrożnie je rozwinęła. W środku była mapa. Stara, poplamiona, z dziwnymi znakami i strzałką prowadzącą gdzieś w głąb lasu. Na samym dole ktoś narysował coś, co wyglądało jak odcisk łapki. Taki sam jak ma Bibi, tylko większy. Jakby borsuczy. Ktoś tu był? Ktoś jak ja? Sroki zamilkły. Nawet wiatr przestał szeleścić. Bibi spojrzała na strzałkę, potem na swoje łapki. Nie wiedziała, co to za mapa. Ani kto ją zostawił, ani dokąd prowadzi. Ale pierwszy raz od dawna szuruburki w brzuchu przestały się wiercić. Bibi wróciła do norki z zawiniątkiem pod pachą. Nie jadła kolacji, choć mama borsuczka ugotowała ulubioną zupę z pokrzywy i marchwianki. Leżała na swoim mchu i rozkładała mapę raz po raz. Szuruburki w brzuchu znów się poruszyły, ale już nie z niepokoju. Raczej z ciekawości. W nocy Bibi długo nie mogła zasnąć. Mapa leżała obok niej, rozłożona jak obrus na bardzo ważną uroczystość. Niby była cicha, zwyczajna, ale wyglądała, jakby coś w niej czekało. Jakby chciała być przeczytana nie tylko oczami, ale i sercem. Mama borsuczka już spała, chrapiąc cicho jak młyn wodny. Las za oknem też był senny, tylko raz na jakiś czas przeleciała nietoperzyca Żaneta i cmoknęła do siebie w locie.
Bibi dotknęła mapy opuszką łapki. Nie wiedziała, kto ją zostawił. Nie było podpisu, pieczątki, adresu zwrotnego, ani nawet dziwacznego wierszyka. Tylko tajemnicze znaki, kilka znajomych miejsc i jedno słowo. Tu zaczyna się cisza. Następnego ranka wstała wcześniej niż zwykle. Zjadła szybko śniadanie, korzonek, plasterek buraka i pół śliwki i zapakowała plecak. Włożyła do niego łopatkę, bo bez niej ani rusz, trzy ulubione kamyki, szczęśliwce, liść z notatkami, kromkę chleba z grzybkiem i misia kudłacza, który udawał, że nigdzie nie idzie, ale jednak zerkał z plecaka. Gdy wychodziła z norki, sroki już zdążyły obudzić cały las swoimi nowinkami. Kuna założyła czapkę. Taką z daszkiem. Ciekawe, czy w niej myśli szybciej. Bibi pomaszerowała za staw. Tam, gdzie ścieżka była mniej ścieżkowa, a bardziej domyślna. Wąska, zarośnięta, z paprociami, które muskały uszy jak piórka. Na początku szło się łatwo. Mapa prowadziła przez znajome miejsca. Pień z serduszkiem, zamarznięty wodospad, który latem robił bańki. Ale potem droga zrobiła się dziwna. Jakby las testował, czy naprawdę chce iść dalej. Gałęzie były gęstsze, mchy bardziej miękkie, aż łapa zapadała się w nie jak w babcine ciasto. Drzewa rosły tak blisko siebie, że trzeba było przeciskać się bokiem. A potem rozwidlenie. Jedna ścieżka była jasna, pachnąca poziomkami i słoneczkiem. Druga wąska, cicha, wilgotna. I pachniała jak kurz i burza. I coś jeszcze, czego Bibi nie umiała nazwać, ale poczuła, że to coś ważnego. Spojrzała na mapę. Strzałka prowadziła w stronę ciemniejszej ścieżki. Super, szepnęła. Czyli droga przez auć. Zrobiła krok, potem drugi. Z każdym metrem las robił się coraz bardziej zasłuchany. Nie cichy, nie pusty, po prostu uważny. Bibi przystanęła przy kamieniu w kształcie nosa. A może to był nos w kształcie kamienia? W każdym razie pod nim ukryta była deska. Mała, spróchniała, z napisem wypalonym w drewnie. Mostek, ostrożnie, łaskocze się z lęku. Bibi podniosła brew. Co to niby znaczy, łaskocze się z lęku? Wtedy dostrzegła go, rozpięty między dwoma drzewami, mostek zrobiony z cienkich gałęzi, pajęczyn i bardzo wielu starych szyszek. Każda szyszka była inna. Jedna miała czapkę z liścia, druga była pokryta brokatem żywicy. Mostek delikatnie drżał przy każdym podmuchu wiatru. Wyglądał, jakby bał się sam siebie. Bibi przełknęła ślinę.
Zrobiła krok w tył, potem krok w bok, a potem krok w przód. Bo coś w niej powiedziało: sprawdź, tylko sprawdź. Postawiła jedną łapkę na moście. Nic się nie stało. Tylko lekkie chrup i ciche hehe. Czyżby mostek naprawdę się łaskotał? Druga łapka. Mostek zadrżał. Bibi wzięła głęboki oddech. Spojrzała za siebie. Słońce bawiło się jeszcze z poziomkami. Ale tutaj... Tutaj już było inaczej. Jeszcze trzy kroki, powiedziała do siebie. Tylko trzy. Pierwszy, drugi, trzeci. I wtedy... Mostek zadrżał mocniej. Niezłośliwie. Raczej jak ktoś, kto ma łaskotki i bardzo się stara wytrzymać. Bibi prawie się przewróciła, ale złapała równowagę. Gdy dotarła na drugi brzeg, kolana jej drżały. Ale usta uśmiechały się same. Usiadła na kamieniu w kształcie ślimaka. Serce waliło jej jak wiertło. Ale w środku coś się przesunęło. Jakby jedna z szuruburek w brzuchu właśnie wyprowadziła się na dobre. Przed sobą zobaczyła ścieżkę, na której leżały trzy liście ułożone w idealną strzałkę. A za nią mostek szepnął. Dziękuję. Bibi jeszcze chwilę siedziała na kamieniu w kształcie ślimaka. Las za mostkiem był inny. Cichszy, tak, ale nie martwy. Czuć było, że coś w nim żyje. Może nie do końca jak zwykle, ale na pewno z własnymi sprawami, regułami, szeptami. Szła ostrożnie, stawiając łapki miękko, jakby była częścią tej ciszy. Mapa była już mniej potrzebna, bo ścieżka sama się układała pod łapkami. Liście przestawały szeleścić, gdy przechodziła. Gałęzie rozchylały się bez szelestu. I wtedy usłyszała sapanie. Nie takie zwykłe jak po biegu. To było sapanie ciężkie, westchnieniowe. Jakby ktoś próbował wypchnąć z siebie zmartwienie przez nos. Halo? Zapytała cicho. Sapanie ucichło. Nikogo tu nie ma, prawda? Cisza. Bibi zrobiła krok do przodu i wtedy pod nią ziemia zadrżała jak poduszkowiec z kaszlem. Zerknęła za krzak. I on tam był. Stworzenie. Siedziało na zwalonym pniu. Duże, kudłate, z wielkimi uszami i skręconym nosem jak supeł z marchewki. Wyglądało jak coś pomiędzy psem, misiem i rozczochranym obłoczkiem. Jego łapy były złożone jak do modlitwy, a oczy zamknięte. Co chwilę sapało fu, hu, fu, hu. Przepraszam, odezwała się Bibi. Ty oddychasz czy się boisz?
Stworzenie otworzyło jedno oko. A może jedno i drugie? Hmm, mruknęło stworzenie. A ty? Bibi poczuła, że szuruburki znowu się wiercą. Trochę, odpowiedziała szczerze. Stworzenie kiwnęło głową. Słusznie, tu się boją najlepsi. Bibi usiadła nieśmiało obok. Stworzenie nie wyglądało groźnie. Bardziej zmęczone. Jak masz na imię? Spytała. Nazywają mnie różnie. Raz sapień, raz lękosz, a raz po prostu ten spod pnia. Ale ja sam siebie nie nazywam. Bo nie chcesz? Zdziwiła się Bibi. Bo nie wiem, kim jestem, póki nie przestanę się bać. Odpowiedział. A to trwa. Oj, trwa. Siedzieli chwilę w milczeniu. A czemu siedzisz tutaj? Bo za tym pagórkiem zaczyna się jaskinia Echa, westchnął stwór. A ja mam tam iść. To czemu nie idziesz? Bo jaskinia mówi tylko to, co w tobie siedzi. Powtarza twoje myśli. A ja mam ich trochę za dużo. I żadna nie jest miła. Bibi zamilkła. Zrozumiała to, bo czasem sama miała w głowie zdania, które brzmiały jak sroki. Znowu się nie odezwałaś. Pewnie się śmieją. Nie dasz rady. I gdyby je miała usłyszeć na głos, chyba też by się bała. To może pójdziemy razem? Powiedziała po chwili. Ja też tam idę. Może nie na zawsze. Może tylko na chwilkę, ale razem może będzie ciszej. Stworzenie popatrzyło na nią z zaskoczeniem, po czym wstało. Było wyższe niż myślała, ale też bardziej miękkie. To idźmy, powiedziało. Tylko wolno. Ja się trochę kleję od strachu. I tak poszli. Mała borsuczka i stwór bez imienia. Przez las, który wstrzymał oddech. W stronę jaskini Echa. A za nimi mostek, który łaskotał się ze strachu, sapnął cichutko, z ulgą. Jaskinia Echa nie wyglądała jak na opowieści o niej. Nie była ani czarna, ani ziejąca grozą. Nie miała też wielkich zębów z kamieni czy oczu z mchów. Po prostu siedziała sobie w zboczu wzgórza, lekko zarośnięta, jak ktoś, kto nie ma ochoty na odwiedziny, ale jednak zostawia drzwi uchylone. Bibi zatrzymała się przed wejściem. Obok niej sapał stwór, który nadal nie miał imienia, ale teraz jego oddech był nieco spokojniejszy, jakby przestał walczyć z każdym wdechem. Wygląda zwyczajnie, powiedziała cicho Bibi. Najgorsze rzeczy zwykle tak wyglądają, mruknął stwór. Cisza, oczekiwanie, własne myśli. Sroki, dodała Bibi i oboje zaśmiali się po raz pierwszy, może trochę nerwowo, ale jednak razem. Weszli. W środku było chłodno, ale nie zimno. Ściany pokryte były cienkimi żyłkami porostów, które świeciły słabym, mlecznym światłem.
Bibi miała wrażenie, że stąpa po czyimś szeptaniu. Każdy krok był jak niedopowiedziany hmm? I wtedy to się zaczęło. Zgubisz się. Głos jakby cieniutki szept odbił się od ścian. Bibi znieruchomiała. Po co w ogóle tu przyszłaś? Sroki mają rację. Nie dasz rady. Stwór stanął obok niej. Z jego własnych stron zaczęły dobiegać inne szepty. Jesteś za duży. Za wolny. Niepotrzebny. Stali w półmroku. Otoczeni dźwiękami, które nie były prawdziwe, ale przecież znały ich od środka. To moje myśli, szepnęła Bibi. Moje też, przyznał stwór. One tu tylko rosną, bo tu wszystko rośnie. Bibi zamknęła oczy. Oddychała powoli. Przypomniała sobie mostek. Kamień w kształcie ślimaka, szuruburki, kudłacza w plecaku. I ten moment, gdy postawiła łapkę na drżącej gałęzi, choć się bała. A więc skoro to moje, to mogę coś dodać. Otworzyła oczy i powiedziała: Nie jestem odważna cały czas, ale potrafię spróbować. Głos odbił się od ścian, ale nie wrócił jak lęk. Wrócił jak nuta. Jak ciepło. Stwór spojrzał na nią zaskoczony. Spróbuję, powiedział. Może nie jestem szybki, ale jestem obecny. I wtedy coś się zmieniło. Echa przestały powtarzać. Ściany rozświetliły się delikatnie. Na ich powierzchni pojawił się rysunek, jakby ktoś pazurkiem wydrapał obraz. Przedstawiał borsuczkę i stwora idących razem przez las. Nad nimi wił się napis: Wielka sprawa to ta, w której jesteś sobą, nawet gdy się boisz. Bibi poczuła, że coś jej się rozplątało w środku. Jak supeł, który nie był już potrzebny. To była ta wielka sprawa? Spytała. Stwór wzruszył łopatką. A może to dopiero początek? Bibi wyciągnęła z plecaka kudłacza i postawiła go na kamieniu. On też chciałby się przejrzeć w echu, powiedziała. Nawet jeśli trochę się klei od miodu. I tak siedzieli chwilę. W ciszy, która nie była pusta, tylko spokojna. Napełniona tym, co prawdziwe. Jaskinia Echa nie wyglądała jak na opowieści o niej. Nie była ani czarna, ani ziejąca grozą. Nie miała też wielkich zębów z kamieni czy oczu z mchów. Po prostu siedziała sobie w zboczu wzgórza, lekko zarośnięta, jak ktoś, kto nie ma ochoty na odwiedziny, ale jednak zostawia drzwi uchylone. Dziękujemy, że wysłuchałeś tej opowieści. To już koniec, ale przed tobą wiele nowych historii. Zasubskrybuj nasz kanał i wyrusz w kolejne, pełne wartości przygody.